Dlaczego odszedł, skoro zrobiłeś wszystko dobrze? To pytanie odbija się echem wśród wielu kobiet. Słuchałeś, kiedy mówił mało. Poddałaś się, gdy nie wiedział, czego chce. Czekałeś, nawet gdy był już daleko. Próbował zrozumieć, kochać dojrzale, ofiarować pokój. A kiedy już wydawało mu się, że wszystko jest w porządku, odszedł. Nie było żadnej bójki. Nie było jasnego motywu. Po prostu zniknął. A co potem? Pustka, wina, poczucie, że miłość, którą dałeś, nie wystarczyła. I jeszcze więcej. Ta dusząca wątpliwość, że może jest w tobie coś, czego po prostu nie da się naprawdę kochać. Ale co jeśli problem nie dotyczy ciebie? Carl Jung powiedział, że często to, co uważamy za miłość, jest polem projekcji. Stare rany szukające schronienia. Emocjonalne maski tańczące w miejscu prawdziwej dostawy. Kiedy kobieta robi wszystko dobrze, a mimo to jest opuszczona, jest to znak, że działają niewidzialne siły. Siły, które po cichu się powtarzają, sabotując relacje, nawet jeśli wszystko wydaje się obiecujące. Być może, nie zdając sobie z tego sprawy, jesteś uwięziony w niewidzialnym schemacie. Wzór, który przekształca uczucie w obowiązek. Szybka dostawa. Dedykacja zmianom w rozliczeniach. Nie dlatego, że zrobiłeś coś złego, ale dlatego, że kryje się w tobie emocjonalna historia. Historia, której nigdy nie miałeś czasu usłyszeć, ponieważ byłem zbyt zajęty byciem silnym, opiekuńczy, sprawienie, żeby to zadziałało. I oto pytanie, które teraz do ciebie kieruję. Jak długo będziesz próbował zasłużyć na to, co powinno być naturalne? Jeśli to pytanie cię niepokoi, to dlatego, że ono w tobie żyje. Dlatego ten film istnieje. Nie daje gotowych odpowiedzi. Przynieś lustra. Zwroty, których być może nigdy nie słyszałeś, ale które mówią dokładnie to, co twoja dusza próbuje szeptać od dawna. A jeśli czujesz, że to do ciebie przemawia, jeśli coś w tobie się teraz poruszyło, zostaw lajka i subskrybuj kanał. Ponieważ treści, które tu udostępniamy, nie dotyczą tylko psychologii, Junga czy związków. Chodzi o powrót do siebie. A może jesteś w odpowiednim momencie, aby to zrobić. Tak naprawdę, jeśli chcesz zrobić głębszy krok w tym procesie, stworzyłem go z wielką starannością wewnętrzny dziennik uzdrowienia. dwadzieścia jeden dni na powrót do siebie. To przestrzeń, w której piszesz, czujesz i odnajdujesz swój głos. Link jest przypięty w komentarzach i możesz uzyskać do niego dostęp, gdy będziesz gotowy.
Ale zostań tu teraz ze mną, bo to, co nadejdzie, sprawi, że spojrzysz na to wszystko inaczej. Poruszmy kwestię prawdy, z którą wiele kobiet unika konfrontacji, paradoksu bycia idealnym partnerem i wciąż bycia porzuconą. A jeśli ten film do ciebie przemawia, udostępnij go, ponieważ wiele kobiet obwinia się za coś, co nigdy nie było ich. Nie pozwólmy, aby kolejne piękne historie kończyły się ciszą i zamieszaniem. Wierzyła, że w końcu jest bezpieczna, aby ta relacja była inna, że teraz przy tym wszystkim, czego się nauczył, z dojrzałością, jaką nosił, ze szczerym i spokojnym oddaniem, które pielęgnował, miłość będzie działać. W końcu nie była już taka sama jak wcześniej. Wiedziała, jak rozmawiać. Wiedział, jak się zamknąć, kiedy było to konieczne. Wiedziałem, jak szanować jego czas, jego milczenie, jego lęki. Nie wymagało to żadnych obietnic, wystarczyła obecność. Nie żądał pewności, tylko wzajemności. A jednak zaczął odchodzić. Najpierw były subtelne znaki, opóźnienie w wiadomościach, zmiana tonu głosu, spojrzenie, którego już tak bardzo nie szukałam. Potem przyszły odwołania, niejasne wymówki i nieuzasadnione milczenie. Próbowała zrozumieć. Pomyślałam, że może to stres, praca, jakiś problem, o którym nie potrafił jeszcze rozmawiać, więc starała się bardziej. Stała się jeszcze słodsza, bardziej cierpliwa i ostrożniejsza. Oferował zrozumienie, nawet jeśli bolało, a im bardziej ona się poddawała, tym bardziej on się wycofywał. W tym właśnie tkwi paradoks. Kiedy kobieta jest gotowa emocjonalnie, a mężczyzna nadal jest uwięziony przez własne nieświadome mechanizmy obronne, pojawia się niewidzialny konflikt. I ten konflikt często kończy się separacją. Bo prawdziwa miłość, gdy spotyka się osobę niedojrzałą emocjonalnie, nie generuje lekkości, generuje dyskomfort. To, co powinno być źródłem spokoju, staje się lustrem. Wielu nie może znieść tego, co tam widzi. Carl Jung powiedział, że to, czemu zaprzeczamy, nas ujarzmia. Kiedy mężczyzna wciąż nieświadomie jest zakładnikiem swoich nierozwiązanych ran, cienia, którego nie rozpoznaje, poczucia winy, którego nigdy nie zagoił, nie może otrzymać miłości. Jedynie rzutuje na nią swoją niepewność. A kobieta, która naprawdę się oddaje, staje się celem jego ucieczki, nie ze względu na to, kim jest, ale z powodu tego, co nieświadomie aktywuje. Ile razy ci się to zdarzyło? Oferujesz opiekę i otrzymujesz dystans. Oferuje lojalność i powoduje zamieszanie. Ona pokazuje, że jest chętna, a on zaczyna się wycofywać. Nie dlatego, że cię wystawia na próbę, ale dlatego, że się ciebie boi. Twoja miłość go przeraża, ponieważ pokazuje mu, kim jeszcze nie może być. I właśnie w tym momencie Wiele kobiet się gubi, próbując przyćmić własne światło, aby dopasować się do ciemności tych, którzy wciąż nie wiedzą, jak kochać. W tym momencie wiele osób zaczyna w ciebie wątpić, myśląc, że może popełniają błąd, że może jadą za szybko, żądają za dużo, czują za dużo i zaczynają się zamykać. Cofanie się też, wejście do gry emocjonalnego nieporozumienia, w której nikt nie wygrywa. A wszystko to z powodu jednej, prostej i okrutnej rzeczy. Byli właściwym partnerem, ale dla kogoś, kto wciąż nie miał warunków, aby doświadczyć czegoś prawdziwego. W tym miejscu piękne historie zaczynają ulegać zniekształceniu, gdzie dojrzała kobieta czuje się odrzucona, bo jest dokładnie tym, czego należy pragnąć, gdzie głęboka miłość zamienia się w dyskomfort i gdzie uczucie zamiast łączyć, staje się cienką linią oddzielającą dwa światy na różnych poziomach świadomości. Uświadomienie sobie tego jest bolesne, ale wyzwalające jest także zrozumienie, że czasami separacja nie mówi o tym, co zrobiłeś, ale o tym, czego druga osoba nie może znieść. Czy kiedykolwiek tego doświadczyłeś? Czy kiedykolwiek czułeś, że twoja miłość kogoś przestraszyła? Że im bardziej pokazywałaś się całą, tym bardziej się kurczył? Napisz mi tutaj w komentarzach zdanie. Tak, kochałem za bardzo jak na kogoś, kto nie był gotowy. I powiedz mi, jak się przez to poczułeś, ponieważ ten ból nie jest tylko twój, to jest kolektywne. I trzeba to nazwać, bo tylko to, co jest nazwane, może w końcu zostać przekształcone. Wcześniej nauczyła się, że kochanie oznacza troskę, że okazywanie miłości oznaczało bycie zawsze obecnym, zawsze dostępnym, zawsze gotowym do rozwiązania tego, czego druga osoba nie potrafi nawet nazwać. Od najmłodszych lat była uwarunkowana na tę, która wspiera, organizuje, pociesza, antycypuje, który nigdy nie pozwala nikomu upaść, który zawsze stoi, nawet jeśli wewnątrz się rozpada. I z takim samym oddaniem odnosił się do tego w swoich związkach. Myślała, że im więcej miłości ofiaruje, tym bardziej inni zrozumieją jej wartość, że gdybyś była cierpliwa, tolerancyjna, wyrozumiała, ktoś zobaczyłby tam całą kobietę, ale nikt tego nie widział, bo im bardziej jej zależało, tym bardziej znikała. Oto ciche przeznaczenie opiekunki stać się niewidzialną. Jest tak zajęta byciem wszystkim dla kogoś innego, że przestaje być kimś dla siebie. Stopniowo zanika. Zamień spontaniczność na wygodę, pragnienie stabilności, opinię na pokój. Ale to, co wydaje się spokojem, tak naprawdę jest odłączeniem. A to, co wygląda na stabilność, to związek, w którym ona wszystko dźwiga sama. Partner relaksuje się, bo wie, że ona sobie z tym poradzi, że ona zrozumie, że będzie czekać. Przystosowuje się nie na złość, ale dlatego, że sprawia wrażenie, jakby niczego nie potrzebowała. A o tych, którzy nigdy o nic nie proszą, łatwo się zapomina. Carl Jung stwierdził, że osoba jest to rola, której używamy, aby być akceptowanymi w tysiące tysiące społeczeństwie. Kiedy jednak ta rola przyćmiewa istotę, dusza zaczyna chorować. Troskliwa kobieta nosi osobowość siły, słodyczy i niestrudzonej obecności. Ale to, kim naprawdę jest, z pragnieniami, ograniczeniami, pragnieniami, zmęczeniem, złością, erotyzmem, cieniem, jest ukryte pod tym przedstawieniem. Staje się symbolem emocjonalnej doskonałości, a symbole nie budzą prawdziwej miłości, co najwyżej budzą wdzięczność. Na początku podziw, ale z czasem po prostu komfort, a miłość, która staje się zbyt dużym komfortem, staje się rutyną, staje się przewidywalnością. Z biegiem czasu staje się to emocjonalną nieobecnością. Drugi zaczyna się oddalać nie dlatego, że przestał kochać, ale dlatego, że stracił poczucie prawdziwej obecności. Nie widzi już tej kobiety. Widzisz funkcję, widzi wsparcie, opiekę, stałą, ale nie widzisz już blasku. Kobieta, która wszystkim się zajmowała, przestała być tajemnicą, przestała być ryzykiem, przestała być wybierana i zaczęło się po prostu oczekiwać. Zaczyna zapominać o sobie. Nie wiesz już, co lubisz słyszeć, nosić, czuć. Nie wie już, czy jest zmęczona, czy po prostu odrętwiała. Mówi, że u niej wszystko w porządku. Jednak w środku czuje cichą wściekłość. Ból, którego nie da się nawet nazwać. Bo jak wszystko może być w porządku, a ona czuje się tak nieobecna przy tobie? Jak możesz zrobić tak wiele, a mimo to nie zostać zapamiętanym? Jak możesz tak dobrze się opiekować i nie otrzymać nic w zamian? Ta pustka ma swoją nazwę. To pustka kobiety, która wymazała się, próbując być kochaną, które ukształtowało się tak bardzo, że zapomniało własnego konturu, że była za dobra, za obecna, za wyrozumiała i dlatego nigdy nie żądała wzajemności. A kiedy nie ma popytu, nie ma odpowiedzi. A gdy nie ma reakcji, związek staje się monologiem ukrytym pod postacią partnerstwa. Pyta, ale nie zostaje wysłuchana. Dotyka, ale nie jest wyczuwalny. Kocha, ale nie jest wybrana. Czy kiedykolwiek to czułeś? Czy miałeś kiedyś wrażenie, że postrzegano cię jako zbyt silnego, by czegoś potrzebować? Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się wymazać części siebie, żeby mieć kogoś przy sobie? Napisz tutaj w komentarzu. Mam dość bycia dobrym dla ludzi, którzy mnie nie widzą, ponieważ to jest punkt zwrotny. Moment, w którym wewnętrzna cisza zaczyna prosić o głos. A kiedy pojawia się ta prośba, nie akceptuje już bycia ignorowanym. Jego nieobecność nie zaczęła się nagle. Spływało po krawędziach związku jak woda wyciekająca przez małe pęknięcia. Po pierwsze, zaczął wydawać się odległy, potem niecierpliwy. Drobne cisze wydłużały się. Rozmowy straciły głębię. Spojrzenia przestały szukać. Na początku myślałeś, że to faza. Coraz głośniej mówiła ta praca, lęki, pęd dorosłego życia. Pozostałeś tam, stanowczy, Nadal wierzył, dbał, dostosowywał się, dopóki nie odszedł, emocjonalnie, fizycznie lub naraz. A ty stałeś w miejscu, z uczuciem, że straciłeś coś, czego być może nigdy w pełni nie miałeś. To właśnie wtedy wiele kobiet wpada w wewnętrzną pułapkę, co zrobiłam źle. Zaczynają przeglądać się w lustrze za pomocą okrutnej lupy, szukając niewidocznych wad. Próbują śledzić wypowiedziane słowa, niezrozumiane gesty, powstałe oczekiwania. Uważają, że były zbyt intensywne, zbyt dostępne, zbyt kruche. Ale nie zdają sobie sprawy, że często porzucenie, którego doświadczają, nie mówi o nich. Mówi o strukturze emocjonalnej drugiej osoby. Bo kiedy więź zaczyna się pogłębiać, kiedy uczucie dotyka warstw wykraczających poza powierzchnię, wielu mężczyzn po prostu nie wie, co robić. Uciekają. Nie z braku miłości, ale z powodu braku dojrzałości psychicznej, aby utrzymać wpływ prawdziwego porodu. Carl Jung powiedział, że to, co niepokoi nas w innych, co nas irytuje lub odrzuca, może ujawnić coś o nas samych. A obecność kobiety świadomej emocjonalnie, kochającej prawdziwie i odważnie podtrzymującej swoje zaangażowanie, może być jak brutalne lustro dla tych, którzy nigdy nie zaglądali do środka. Wielu mężczyzn nosi głębokie rany, które nigdy nie zostały nazwane. Rany związane z odrzuceniem, porzuceniem, niepewnością, idealizacją. A kiedy czują, że ktoś naprawdę ich widzi, bez gier i przebrań, nie wiedzą, jak się poddać. Wiedzą tylko, jak się wycofać, ponieważ to, co w nich nigdy nie było mile widziane, czuje się zagrożone autentycznością miłości. Następnie zaczynasz interpretować to wycofanie jako znak, że nie jesteś wystarczający. Myślisz, że gdybyś zachowała się inaczej, mniej mówiła, mniej wymagała, kochała delikatniej, on by został. Ale prawda jest taka, że nie chodzi tu o twoją intensywność, ale o jego niezdolność do przyjęcia tego, co masz do zaoferowania. To, czego teraz doświadczasz, to echo jego cienia zderzającego się z twoim światłem. A kiedy wpada światło, budzi się to, co śpi. Nie każdy jest gotowy na przebudzenie. Ten rodzaj ucieczki jest subtelny. Może to wyglądać pod postacią wyrażeń typu nie jestem gotowy, zasługujesz na kogoś lepszego lub nawet nie wiem już, co czuję. A ty, który byłeś całością, zaczynasz się rozpadać. Nie rozumie, jak coś tak prawdziwego rozpadło się bez wyraźnego powodu. Ból, który teraz odczuwasz, wydaje się niewytłumaczalny, ale to ma swoje źródło. Spotkanie twojej miłości z jej strukturą emocjonalną, która wciąż jest uwięziona w wewnętrznych ścianach. Byłeś mostem. Wolał wrócić na bezpieczną stronę. I w tym miejscu wiele kobiet krzywdzi się po raz kolejny, próbując wrócić, zredukować siebie, złagodzić własną głębię, aby zobaczyć, czy tak pozostanie. Ale Miłości nie podtrzymuje strach, a dostawa nie jest możliwa tam, gdzie jest ciągła ucieczka. Nie możesz nauczyć kogoś kochać, jeśli nadal próbuje przetrwać swój własny ból. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoja miłość wywołała więcej strachu niż akceptacji? Że jego obecność zdawała się wywoływać konflikt, a nie pokój? Napisz tutaj w komentarzu. Zszedłem za głęboko jak na kogoś, kto umiał pływać tylko na powierzchni. Bo tak zaczyna się większość tych historii i tak też niektóre kobiety w końcu zaczynają postrzegać siebie. Porzucenie, jakkolwiek okrutne może się wydawać, nie zawsze jest stratą. Czasami jest to konieczne przerwanie cyklu, który miał zniszczyć części ciebie, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Nalegasz, dostosowujesz się, zamknij się, poczekaj, rozciągnij swoje granice, przelicz swój głos, podwoj swoje pragnienia. Wszystko to w imię miłości. Wszystko to w imię czegoś, co w głębi duszy nadal wierzyłeś, że może zadziałać. Ale kiedy ktoś odchodzi, nawet po tym wszystkim, co zrobiłeś, ból, który pozostaje, nie wynika tylko z nieobecności. To z poczucia, że nie jesteś widziany, mimo że tak bardzo się starałeś, żeby cię zauważono. W życiu wielu kobiet przychodzi taki moment, kiedy uświadamiają sobie, że spędziły lata próbując zmieścić się w przestrzeniach, które zawsze były zbyt wąskie, którzy przez całe związki byli najbardziej znośną wersją siebie, wierząc, że jeśli łatwo będzie je pokochać, zostaną zachowane. Ale prawdziwa miłość nie rodzi się z ciągłego dostosowywania się. Rodzi się ze spotkania. A to spotkanie jest możliwe tylko wtedy, gdy dwie istoty pozwalają sobie na bycie tym, kim są, bez dopasowywania się do oczekiwań innych ludzi. Kiedy kobieta za bardzo się formuje, znika, a kiedy znika, drugi go nie porzuca. Po prostu wycofuje się z czegoś, czego nie może już czuć. Carl Jung przypomina nam, że wszystko, z czym unikamy konfrontacji w sobie, ostatecznie po cichu rządzi naszym życiem. W tym sensie porzucenie może być jednym z najtrudniejszych nauczycieli, jakie daje nam życie. Zmusza nas do zatrzymania się, aby przestać działać po walidacji, która nigdy nie nadejdzie. Stanąć twarzą w twarz z lustrem i szczerze zapytać, dlaczego nadaję sobie tak małą wartość, że błagam o miłość. Kiedy wszystko robisz dobrze, a mimo to zostajesz, życie krzyczy, żebyś przestał się ograniczać, przestał się kłaniać, przestał ciągle tłumaczyć innych, podczas gdy nikt nie próbuje cię zrozumieć. Ta niewidzialna lekcja wynikająca z porzucenia jest często kluczem do ponownego odkrycia swojej godności emocjonalnej. To właśnie w tym momencie uczysz się, że prawdziwa miłość nie wymaga żadnych prób, żadnego oporu, żadnego ciągłego poświęcenia. Dzieje się to po prostu wtedy, gdy jedno i drugie jest obecne, całe, dostępne. Z tej świadomości rodzi się nowy sposób kochania, taki, który zaczyna się w tobie, ponieważ w większości przypadków największym dowodem miłości własnej jest nierobienie niczego innego. Czas przestać gonić. Przestań się usprawiedliwiać. Przestań próbować ratować kogoś, kto nie prosił o zbawienie. Oznacza zrozumienie, że waszą obecność, wasze słuchanie i wasze dostarczanie można ofiarować tylko tym, którzy chcą je przyjąć jako dar, a nie jako ciężar. Wiele kobiet nadal nalega, nawet gdy wszystko już się rozpada, bo wierzą, że wysiłkiem można uzdrowić to, co tylko inni mogą w sobie przemienić. Ale prawdziwa miłość nie rodzi się z naprawiania, rodzi się z połączenia, a każde połączenie ma miejsce. Tylko wtedy, gdy istnieje wzajemność. Porzucenie boli, to prawda, ale też uwalnia. Uwalnia cię od złudzeń, że musisz być mniej, aby zostać zaakceptowanym. Uwolnij się z cyklu kształtowania siebie, milczenia i umniejszania siebie. Uwalnia cię od konieczności ciągłego udowadniania, że jesteś godny miłości, gdy powinien wystarczyć sam fakt istnienia. Czy masz poczucie, że zrobiłeś za dużo za zbyt mało? Że ukształtowałeś się do tego stopnia, że zapomniałeś, kim jesteś? Że zaakceptowałeś mniej, niż na to zasługujesz, żeby nie być samotnym? Jeśli te słowa przyjdą ci do głowy, napisz w komentarzu: mam dość kształtowania siebie, aby być akceptowanym. Ponieważ kiedy w końcu zostaje wypowiedziane to zdanie, coś w nas się układa, a to, co się wyrównuje, nigdy się już nie wygina. Dotarłeś tak daleko, a to wiele mówi o twojej odwadze. Usłyszenie tych słów, rozpoznanie własnych ran i wytrwanie do końca nie jest oznaką słabości. Jest oznaką cichej siły. Siła tych, którzy są zmęczeni zatracaniem się w imię przyjemności, tych, którzy za bardzo się ukształtowali, aby zmieścić się w ciasnych przestrzeniach, tych, którzy w końcu chcą wrócić do siebie. A jeśli coś w tobie zobaczyło siebie w tym filmie, wiedz, że to nie przypadek, to powołanie. Wezwanie do rozpoznania siebie z większą prawdą, z większą czułością, z większą obecnością. Ten kanał został stworzony, aby powitać właśnie tych, którzy dźwigają ten rodzaj bólu. Ból wynikający z tego, że kochał za bardzo, dał za dużo i oczekiwał zbyt wiele. Tutaj każdy film jest lustrem. Każde słowo jest dla ciebie zaproszeniem, abyś przestał uciekać przed sobą i zaczął stopniowo przypominać sobie, kim zawsze byłeś. A jeśli ta wiadomość do ciebie przemawia, zarejestruj się już teraz, ponieważ czeka cię o wiele więcej. Istnieją inne historie, inne refleksje, inne ukryte prawdy, które mogą być dokładnie tym, co musisz usłyszeć na tym etapie swojej podróży. A jeśli ten film naprawdę cię poruszył, napisz w komentarzu: ten ból też był mój. Pisząc to, nie tylko widzisz siebie, pozwalasz, aby widziały cię inne kobiety, które również szukają w ciszy własnego głosu. I razem, nawet na odległość, tworzymy uzdrawiającą sieć. Sieć kobiet, które rozpoznają ból, ale decydują się kontynuować ze świadomością. Tak naprawdę Jeśli czujesz, że jesteś gotowy, aby zrobić głębszy krok w tym ponownym spotkaniu ze sobą, zapraszam Cię do odkrycia Wewnętrzny Dziennik Uzdrowienia. dwadzieścia jeden dni na powrót do siebie. Jest to delikatny i przemieniający proces, w którym każdy dzień niesie przesłanie i ćwiczenie ponownego połączenia. Link zostanie przypięty w komentarzach i będzie tam dla Ciebie, gdy uznasz, że nadszedł właściwy czas, aby zacząć. Na kanale znajdują się inne filmy poruszające tę samą tematykę. Opowieści o kobietach, które przez długi czas były niewidzialne, a teraz znów widzą siebie. Wybierz jeden z nich i zostań z nami, ponieważ czasami zdanie, którego jeszcze nie słyszałeś, może być dokładnie tą odpowiedzią, na którą czekała Twoja dusza. W następnym filmie poruszymy głęboką prawdę, którą czuje wiele kobiet, ale niewiele potrafi wyrazić słowami. Coś, co kryje się pomiędzy wierszami codzienności, ale trzeba to odkryć z delikatnością i odwagą. Zrozumiesz. Spotykamy się tam. I dopóki to spotkanie nie nastąpi, opiekuj się kobietą, którą jesteś, z taką samą intensywnością, z jaką opiekowałeś się wszystkimi innymi. Teraz twoja kolej.